Jak wygląda proces osuszenia piwnicy po zalaniu. Wyłączenie prądu. Jeśli widzicie wodę w waszej piwnicy, to musicie zadbać o własne bezpieczeństwo. Wyłączcie prąd i nie wchodźcie tam. Najlepiej, gdybyście skontaktowali się ze swoim elektrykiem, upewnili się, że instalacja nie została uszkodzona. Usunięcie wody. Mamy różne metody w zależności od tego, ile tej wody jest, czy po kostki, czy po kolana. Nie oszukujmy się, nikt nie ma na stanie pompy do wody i jeśli macie tej wody naprawdę dużo, to straż pożarna, a szczególnie chłopaki z Ochotniczej Straży Pożarnej, pewnie chętnie wam pomogą, jeśli nie będą mieli nic ważniejszego do roboty w tym czasie. Natomiast jeśli tej wody jest mało, to nie wzywajcie, broń Boże, Straży Pożarnej, bo mamy na to prostsze metody. Wiadro, szmata, miska, mop i wylewamy. Następnie, jak pozbędziesz się wody, dzwonisz do DeepDry, a my przyjeżdżamy osuszać. W piwnicach najczęściej suszymy kubatorowo, szczególnie w starych budynkach, gdzie nie ma warstw izolacyjnych i to jest jedyna skuteczna metoda. Co my robimy? Rozstawiamy osuszacze, najczęściej 1 do 3, w zależności od wielkości pomieszczenia. Jeżeli mamy możliwość podłączenia się gdzieś do odpływu, to podłączamy osuszacze, które nie będą wymagały twojej ingerencji, działają automatycznie. Jeżeli jest możliwość odprowadzenia wody, staramy się, żeby to były osuszacze z pompą, które same odprowadzą wodę. Często montujemy też osuszacze adsorpcyjne, jeżeli mamy gdzie wyprowadzić wąż z wylotem mokrego powietrza. Na przykład jeżeli piwnica ma okno. Następnie rozstawiamy wentylatory, oczywiście dobieramy ich ilość do ilości osuszaczy, ilości pomieszczeń i zawilgocenia ścian. Piwnica to nie mieszkanie, nie ogrzewacie jej, dlatego musimy użyć nagrzewnic, żeby podnieść temperaturę i przyspieszyć proces osuszania. Cały ten nasz sprzęt podłączymy pod bezpieczne przedłużacze, które posiadają certyfikaty i podepniemy mierniki energii, które pokażą, ile zużyliśmy prądu.